Troszkę więcej, 150.
Nie no, no to mały, no to mówię, no to tak by to jak było tam, nie? Ale to kamionka wychodzi, jakaś tam wychodzi.
On tak wychodzi z ściany i tak.
Kamienna taka czerwona ceglana rura?
Nie, rury w ogóle nie ma. Tam jak chyba tak betonem zrobione i taki ten.
Początkowe oględziny eksploracji wykazały, że tunel w górnej części łuku jest zawalony. Za chwilę spróbujemy jeszcze nakłuć szpilką. Nie, mapy pokazywały na coś większego i tak naprawdę na to liczyłem. No ale życie weryfikuje takie rzeczy. Prawdopodobnie podczas przebudowy ulicy puszczono kable i zasypano to piaskiem, a cegły zawaliły się naporem jeżdżących tutaj bardzo często samochodów ciężarowych na policę. Pani Paulina powęszyła i znalazła mapy, na których tunel okazywał się bardzo długi i prowadzić miał do starej, zapomnianej cegielni.
Trasę kolejki cegielnianej, łącznie z tunelem, który prowadził tę kolejkę cegielnianą pod ulicą. No i mówiliśmy tutaj panom budowlańcom, że może być taka sytuacja, że na te resztki tunelu trafią i rzeczywiście tak się wydarzyło. W ostatnim tygodniu udało się odsłonić z dwóch stron ulicy wlot i wylot tego tunelu. Jest to z połowy XIX wieku budowla ceglana z owalnym sklepieniem. No niestety wydaje się, że jest jednak niedrożna, zawalona, gdyż no, ulica jest intensywnie użytkowana. Biegnie tędy mnóstwo instalacji, które już naruszyły ten tunel. No tym niemniej jednak, pomimo tego, że wiedzieliśmy, że taka rzecz może się znajdować, nie spodziewaliśmy się, że w ogóle w jakimś stanie się to zachowa.
Czy ta kolejka miała bardziej związek z hutą, czy z cegielnią?
Absolutnie z cegielnią. Huta powstała już w momencie, kiedy ta cegielnia tu funkcjonowała. Ta kolejka jak gdyby zbierała glinę ze wzgórza tam na ulicy Zamkniętej, mniej więcej w tym miejscu, gdzie teraz jest plac zabaw. Kolejka sobie leciała tutaj wzdłuż ulicy Zamkniętej, przechodziła przez ulicę nad Odrą właśnie tym tunelem znalezionym i szła na ulicę Kolejową, tak mniej więcej najpierw w tym kierunku, gdzie jest budynek stacji kolejowej. Natomiast w momencie, kiedy została wybudowana kolej, wiadomo, że one jak gdyby kolidowały ze sobą te tory, Trasa kolejki została przebudowana i wiodła ona tym tunelem, który teraz jest nazywany tunelem hutniczym, żeby na drugą stronę torów się przedostać. Tam stały zabudowania cegielni. Najpierw była ona własnością Alfreda Brandiego, a potem oczywiście huta tą cegielnię wykupiła i wykorzystywała do swoich celów.
Potem zamykając w momencie, kiedy przestała być przydatna.
Czy dużo takich niespodzianek mamy na północy jeszcze?
Na samej północy tak. Ogólnie powiedzmy, że Szczecin słynie z tego, że mówi się, że legendy, że jest podziemne miasto. Ale nie mamy tutaj na pewno sieci połączonych ze sobą tuneli. Szacuje się, że podczas II wojny światowej na terenie Szczecina było około 800 schronów publicznych i prywatnych. Ja jestem na tropie zaginionych podziemi, znaczy nie zaginionych to może za dużo powiedziane, ale zapomnianych i te największe i najlepsze właśnie znajdują się na tych północnych dzielnicach Szczecina. Jeżeli dobrze pójdzie, to wspólnie z różnymi grupami, środowiskami spróbujemy je niedługo odkopać. Tak naprawdę trwają prace nad pozwoleniami, żeby można było je odkopać. Na pewno Skolwin tutaj kryje bardzo dużo i Stołczyn. I jest na 100% jestem przekonany, że tam są. Odkryłem je, namierzyłem, napunktowałem, no ale czekam, żeby prawnie można było je odkopać. Pamiętajmy, że w Szczecinie mamy te budowane schrony z prefabrykatów i one są jakby pod względem dla mnie, eksploratora, najbardziej ciekawe. One kryją bardzo dużo rzeczy, napisy na prefabrykatach, daty, podpisy, słowa piosenki i tak dalej, i tak dalej. To wszystko Państwo mogą zobaczyć na moim kanale Podziemny Świat oczami Kowala. Ten podziemny Szczecin, też opowiadam o tych legendach. Na pewno te północne dzielnice Szczecina odkryją jeszcze przed nami, jak dam radę, bardzo dużo. Jestem na tropie, więc trzeba chwilę uzbroić się w cierpliwość, ale to na pewno się niedługo ukaże. Nie, pani Paulina nam pomoże jako archeolog. Na pewno będzie z nami współpracowało Szczecińska Grupa Eksploracji Podwodnej Gryf. Oni dysponują bardzo dużym sprzętem, też nurkowym. Ostatnio dokonaliśmy próby nurkowania w jednym z zapomnianych szczecińskich podziemi. Stowarzyszenie Bastion, które też posiada ciężki sprzęt. My jesteśmy jakby to i to wszystko idzie z naszych pieniędzy, z naszej inicjatywy. Celem nie jest poszukiwanie skarbów, żeby nikt nie myślał, że tam my szukamy złota. Naszym celem jako pasjonatów takich tematów podziemnych jest to, żeby odkopać, odkryć, zmierzyć i zobaczyć, w jakiej metodzie został wybudowany dany schron. W Szczecinie schrony były budowane aż w trzech metodach i to w bardzo różnych. Jest ten Deckungsgraben, czyli taki rów kopany, układane prefabrykaty poziome, na coś w styl naszego ogrodzeń betonowych. Takie puste wydmuszki niezbrojone. To są te wszystkie bunkry, jak to wszyscy mówią, w parkach. To są krótkie, niezbrojone tunele zygzakowate płytko pod ziemią. One miały chronić przed falą uderzeniową i odłamkami, ale też są najciekawsze, w Polsce niewystępujące. Na terenie Polski, bo na terenie Niemiec oczywiście są. Są to schrony z prefabrykatów. I one właśnie mają jak najwięcej, znaczy najwięcej mają do zaoferowania, tak? Poprzez napisy, daty i system budowy, bo też potężnych, nie?